Witam Cię serdecznie na kanale Tarot Uczuciowy. Mam na imię Anastazja i dzisiaj sprawdzimy, co przyniesie maj dla trygonu ognia, więc czyli baran, lew, strzelec to dla Was. Też możecie oglądać dla swojego znaku ascendentu, znaku księżyca, by bardziej dopasować, tak, dla siebie. Więcej będzie informacji wtedy. Więc proszę się zrelaksować, zostawić wszystkie swoje myśli. Sprawdzimy teraz wszystkie strefy życiowe. Trygon ognia w maju. No i sprawdzamy zaraz. Nagrałam bardzo długi rozkład ostatnio i miałam jakiś dziwny dźwięk, więc nie udało się go dodać. Mam nadzieję, że z tym będzie ok, <laughs> bo tego nie wytrzymam dłużej. Taka energia teraz. Zakłócenia różne. Dobrze. Zdrowie, praca, finanse, miłość. O, dwie karty. Miłość, ogólna energia i rada. A pamiętajcie, że ja ro- robię odczyty bardziej energetyczne, czyli mówię o tym, co będzie wisi, wisieć w powietrzu niby wokół Was. Nie chodzi mi o jakieś konkretne zdarzenie i tak dalej, by nie zaprogramować Was po prostu na to, bo ja wierzę, że w to, że Wy tworzycie swoją rzeczywistość i nie chcę w tym przeszkadzać, tak? Ale mówię tak ogólnie, to taka prognoza pogody. Ogólnie mm, energii będzie naprawdę sporo, jak to jest do znaków ognia, ale ważne jest nie przeciążać się, nie przemęczać się, dajcie sobie czasami y, możliwość odpocząć, a jednocześnie musicie tą energię w sobie nie trzymać, a na coś skierować, bo tutaj dwie, dwa różnych warianty widzę. Albo w ogóle nie, nie będziesz się pokazywać światu i będziesz przez to przepełniony tą energią lub przepełniona i nie będziesz w stanie się tym e, o, i będzie to po prostu cię od środka niby, no nie, że niszczyć, ale przeciążać. Naprawdę można się czuć przez to e, trochę słabo. A, a, albo odwrotnie, będziesz się chwytać wszystkiego naraz, za dużo obowiązków i tak dalej, i wtedy będziesz po prostu e, przeciążona. Tak, zdrowie, na co zwrócić uwagę, z czym uważać.
A fajnie, naprawdę dobra energia, cudowna. E, uzdrowienie energii, psychicz-, psychiczne uzdrowienie, e, też fizyczne, więc jeśli coś się od dłuższego czasu męczyło, to będzie idealny czas, by się uzdrowić. Albo się zajmiesz swoim zdrowiem i będą bardzo dobre tego skutki, albo e, już się zajmujesz i właśnie <laughs> też będą dobre skutki, więc tutaj święty spokój. Jako radę mogę tylko dodać, że ważne jest e, zwracać uwagę na siebie, by dać sobie ten spokój, ten właśnie odpoczynek, o którym już mówiłam. I wtedy będzie wszystko ok. Naprawdę cudowna energia, więc dbajcie o siebie tylko. I ja też, <laughs> bo ja też jestem lwem. Dobrze. Praca, praca, co to było? O. No ktoś tutaj może być zniechęcony po prostu pracą. Energia albo wokół będzie zbyt nudna i apatyczna, albo ty już być może przerosłeś lub, lub przerosłaś, tak? Swoją pracę, miejsce, w którym pracujesz, już ci się to nudzi. Niby wszystko idzie ok, niby wszystko się udaje, ale tak naprawdę coś jest nie, nie tak. Nie chce ci się tego brać nawet. No bo już czas chyba coś zmieniać. I właśnie przez to możesz czuć się przeciążona lub przeciążony, bo zaczyna się taka apatia i nie chce się iść do tej pracy na przykład. Albo wokół po prostu ludzie będą tacy, nie wiem, nudni, nie będzie się czuć z nimi, nie, no jakoś, nie że źle będziesz się czuć, ta karta też jest spoko, ona nie jest negatywna nawet, ale taka przesycona, że niby wszystko okej, ale coś tu nie pasuje i dlatego ważne jest po prostu mm, e, szukać odpowiedzi w sobie, co mi tutaj nie pasuje, dlaczego ja nie chcę tutaj już być, albo e, chcę tutaj być, ale co mogę zmienić, by poczuć się w tym miejscu lepiej, rozumiecie? O co tutaj chodzi? Więc no, fajna energia, tylko że ważne jest po prostu mm, znowu zadbać o siebie i zapytać siebie, czy ja jestem w tym miejscu, gdzie bym chciała być lub chciał, czy ja chcę iść w jakąś inną już stronę, czy ja chcę rozwijać się jakoś nawet w tej dziedzinie, w której jestem teraz, by więcej było roz-, rozmaicia niby, tak? No bo fajnie się rozwijać nawet w tym, w czym siedzisz już od dłuższego czasu. Zawsze jest coś, do czego można dążyć. Finanse. Mhm.
No tutaj może coś być sprawa dotycząca papierów albo nauki jakiejś, więc je, być może będziesz wkładać pieniążki w jakieś na przykład nawet studia albo dokumenty i tak dalej. To jest spoko karta, bo chodzi o naprawdę dobre pieniądze, ale powiem, że z tą kartą jest tak, że tobie nie będzie chodziło o pieniądze. To takie karta takiego niby przebudzenia, że będziesz szukać czegoś, co cię będzie bardziej interesowało niż pieniążki. To będą jakieś twoje zasady życiowe, twoje reguły, twoje, um, twój poziom świadomości niby wzrośnie do tego, że już nie będzie ci chodziło po prostu o pieniążki, czyli tutaj taka, taka duchowość. Um, ja nie... Jestem trochę przeciwnikiem tego, że kiedy mówią, że wysokie wibracje, kiedy zajmujesz się duchowością, nie obchodzą cię pieniądze. Nie, pieniądze są ważne, bo to jest materia, a Ziemia jest planetą materialną i nie uziemiając się, nie, cieka- nie, kiedy nas nie interesują wcale rzeczy, które nam tutaj proponuje Ziemia, to, to nie mamy co tutaj robić tak naprawdę. No ale będzie się zajmować w maju bardziej takimi swoimi sprawami, yy, jeśli chodzi o twój świat wewnętrzny, tak? Albo będziesz komuś być może wiedzę przekazywać, nie uczyć się, a tylko uczyć kogoś. Yy. I to ci będzie przynosić pieniążki. O, właśnie ci, którzy pracują w takiej sferze, strefie, w edukacji, tak? To tutaj w ogóle bardzo dobry będzie miesiąc finansowo dla Was. I ważne jest po prostu się dzielić wiedzą, to będzie ci mm, wzbogaci Ciebie. Ulepszy Twoją strefę finansową, na pewno. E, nawet e, na co dzień, bo niektórzy myślą albo, że czemu ja mam się dzielić wiedzą, bo przecież ja płaciłam za to pieniądze, czemu ja mam komuś to opowiadać? Albo odwrotnie myślą, że o, ja przecież nic nie wiem, ta moja wiedza jest taki syndrom samozwańczy, tak? Ja, ja mam na przykład, <laughs> ja przecież nic nie wiem, jak ja mogę się z kimś czymś dzielić? A tutaj właśnie chodzi o to, że wiesz, coś na pewno wiesz, nawet takie zwykłe, zwykłe rzeczy, które ci się wydają zwykłymi, mogą komuś przynieść korzyść. Ktoś może o tym nie wiedzieć i kiedy się tym podzielisz, e, nawet jeśli nie będziesz tego wprost sprzedawać, że nie będziesz e, uczyć kogoś, by ci zapłacili za to, a dzieląc się wiedzą, e, po prostu e, twój ten kanał finansowy, ta energia w, w, w twoim życiu finansowa zrównoważy się i zaczną przychodzić do ciebie pieniążki. Tak. E, miłość. Miłość tutaj będzie dla singli i dla ludzi w związku. Dwie karty właśnie, zaraz zobaczymy. Aha.
E, z jednej strony sporo namiętności, ale też będzie czas na uregulowanie energii między tobą a partnerem, e, bo albo ktoś będzie w twoim życiu natrętny, albo ty być może zbytecznie wymagałaś lub wymagałeś od partnera e, i chciałaś tak wzią- wziąć siłą tą osobę, na przykład tak energią swoją przyciągnąć. Chaotycz, chaotyczne tutaj działania były, yy, takie, że no ja chcę z nim się spotkać, co ja mam robić? I szukasz, szukasz, szukasz tych możliwości. Mężczyzn to też tak do, dotyczy. A, a zacznie się balansować w tobie ta energia właśnie też i już nie będziesz musiała tyle działać w stronę ukochanej osoby yy, lub nie będziesz musiał. Więc yy, będzie fajnie w tym sensie, że na spokojnie bardziej wszystko pójdzie. Więcej stabilności niby pojawi się w twoim życiu miłosnym. Dla singli powiem, że yy, też być może kogoś szukasz, albo chciałaś zacząć szukać, albo chciałeś, albo energia przynajmniej w twoim życiu miłosna była bardzo chaotyczna. Czyli ja niby chcę, nie do końca wie czego chcę, niby idę, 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 biegam, skakam i nie rozumiem, o co tutaj chodzi w ogóle. I ta energia też się zbalansuje, co ci przyniesie na pewno pozytywne skutki, bo um, będziesz wiedzieć, jak skierować tą swoją energię, by um, odnieść sukcesu. Niby, no, wró- wróci to, wszystko do ciebie wróci, to co dajesz. Więc to wszystkich dotyczy, tak? I singli, i ludzi w związku. Fajnie tutaj też uregulować w sobie energię seksualną, w którą, którą energii, o Boże, znaki ognia mają naprawdę sporo w sobie tej energii, więc kierując tą energię właściwie na twórczość, na samorealizację, na zrozumienie siebie, na zadowolenie własne, będzie się uregu- regulować, tak bardziej będzie zrównoważona, bo kiedy wyrzucamy ją też na partnera albo na osobę, z którą się poznaliśmy dopiero, ona może być przesycona albo będzie po prostu w szoku, że ty tyle, tyle tego ognia masz, a ta osoba nie wie, gdzie się schować, <laughs> bo na przykład nie ma w sobie tyle tej energii. Więc no tutaj mm, chodzi o wewnętrzne uregulowanie energii, które przyniesie bardzo dobre skutki, czyli y, zacznie ci w końcu wracać to, co dajesz ludziom. Mm, ogólna energia.
No i właśnie tutaj też chodzi o tą seksualną energię, którą em, jeśli nie kierujesz właściwie, to naprawdę może przecią- e, prze- być ciężarem dla ciebie. O. Mm. Ogólna energia jest y, z jednej strony bardzo przyjemna. Naprawdę. Po prostu stan przepływu, natchnienia i cudowna jest energia, ale tutaj właśnie chodzi o zaufanie sobie i przestrzeni wszechświatu. Na ile potrafisz się zrelaksować, na tyle będziesz się cieszyć z życia. Na, ty, na tyle po, potrafisz nastawić się na e, taką falę powodzenia w ogóle w twoim życiu. Bo tutaj szczęście, e, powodzenie jest po twojej stronie, jeśli przestaniesz walczyć z samą sobą lub samą sobą, z, z okolicznościami, na które nie masz wpływu. Ja rozumiem, że <laughs> czasami chcesz po prostu zwyciężyć, idziesz do przodu, bo chcesz coś mieć, ale tutaj właśnie chodzi o to, by nie walczyć z tym, na co nie masz wpływu. Fajne jest robić kroki w stronę swojego marzenia, w stronę e, swoich sukcesów i tak dalej, ale ważne jest czasami zaufać i po prostu się zrelaksować, odpocząć, dać sobie spokój, zaufać sobie, przestrzeni i by wszystko się ułoży, ułożyło w najlepszy sposób dla ciebie, dla twojej duszy, bo wszechświat jest po twojej stronie, Bóg, przestrzeń, wszystko. Jesteś ukochanym dziecko, dzieckiem Boga, pamiętaj o tym i zaufaj. I za, za, zobaczysz, aż życie twoje się odmieni. Niektórym tutaj naprawdę może życie o sto osiemdziesiąt stopni się odmienić. Bardzo, bardzo się zmieni. Więc y, po prostu y, pracujcie nad zaufaniem. Dla mnie to też jest bardzo ważny przekaz, bo ja mam czasami, spinam się bardzo. E, rada. O, do, bardzo dobra rada. Słuchajcie. Y, dawaj z siebie, nie bój się dzielić, ale pamiętaj, by ta, to nie było przesadą. Po pierwsze, nie ratujemy nikogo, nie próbujemy pomóc na siłę. Po drugie, nie ofiarujemy się też w tej pomocy, czyli nie oddawaj wszystkiego, co masz. Zostaw coś dla siebie. Ma być równoległa wymiana też energią. Nie, że ty oddajesz wszystko, a, a ta osoba nawet kroku w twoją stronę nie zrobi. Nie ma nic złego, by pomagać, by dawać, bo ty masz czym się podzielić. Ale coś innego, kiedy ty dajesz, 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 a ta osoba tylko się oddala, robi się zimna, tylko bierze, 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 nic nie chce ci dać. Mi, mi nie chodzi oczywiście o kontakt z ludźmi, tutaj o każdą osobę może być, nie tylko o um, um, związek o kobie- między kobietą a mężczyzną, a w ogóle, tak, o, o relacje międzyludzkie.
E, bywa tak, że po prostu dajesz, dajesz, dajesz i człowiek się coraz bardziej wycofuje i ty nie rozumiesz, dlaczego tak jest. No właśnie dlatego, że e, ma być e, balans. Jeśli ty widzisz, że nie robi kroki w kroków żadnych w twoją stronę, to też czas się być może zatrzymać i przemyśleć sobie, czy na pewno e, chcesz zbliżenia z właściwą dla siebie na przykład osobą. A kiedy się zatrzymasz i przestaniesz tyle dawać, też zobaczysz, czy ta osoba zacznie tobie coś dawać w odpowiedź, czy w ogóle się wycofa. Bo jeśli, mm, jeśli wycofa się wcale, to okaże się, że po prostu chciała z ciebie brać. No tak, używać cię chciała, tak? Ta osoba. Wykorzystywać. A jeśli nadal zostanie i już będzie chciała też w twoją stronę robić kroki, to będzie oznaczało, że to jest twoja osoba, tylko że kiedy ty tylko robisz, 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 dajesz, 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 nie ma przestrzeni dla tej osoby, by coś zrobić, bo ty całą energię działania już wykorzystałaś w tej relacji lub wykorzystałeś. Rozumiecie, o co chodzi? Więc ważne jest dawać i też patrzcie, jaka ładna karta jest w tym, że ta kobieta dzieli się, ale z poczucia obfitości. Ona ma sporo tych jabłeczek. Widać, mam nadzieję, w ogóle. No chyba tak. Ma sporo. I tutaj na drzewie jeszcze jest. I tutaj ona ma. I ona się tym dzieli. To, co, to jest to, o czym wam zawsze mówię. Dzielimy się z wewnętrznego poczucia obfitości. Nie oddajemy ostatnie, nie ofiarujemy się. Bo po pierwsze, kiedy ratujemy... Na, um, dobra, nie. Później o tym powiem. <laughs> Po pierwsze, e, kiedy ty się ofiarujesz dla innej osoby, oddajesz ostatnie, to czym ty robisz, w jakim, w jaki sposób robisz ten świat lepszym? Zamieniasz się z tą osobą tylko miejscami. Teraz to ona coś ma, a ty jesteś w stanie braku. Po pierwsze, tak? E, Ja, ja nie mówię, że nie trzeba w ogóle pomagać. Trzeba, oczywiście, ale też o sobie dba, o siebie dbaj. A, a po drugie, kiedy też chcesz na siłę pomóc na przykład, to przeciążasz siebie e, e, karmą innej osoby. Bo kiedy chcesz, e, bierzesz odpowiedzialność za problemy innej osoby, a ta osoba nawet o tym nie wie, albo nie jest świadoma, że to są dla niej problemy. Ona tego na razie nie potrzebuje, ona cię nawet nie usłyszy, jeśli chcesz doradzić coś albo dać coś tak na siłę, taka pomoc na siłę, tak, ratownictwo. Ona cię nie usłyszy, po pierwsze, po drugie przeciążasz swoją karmę, bo bierzesz na siebie odpowiedzialność za los innej osoby, a ona tego nawet na razie nie, nie woli, bo bardzo ważne jest e, Zasada w duchowości, w ogóle w życiu, to chyba jest najważniejsze, że pamiętamy to, o to, że każda dusza ma własną wolę. Przeżywa pewne doświadczenie i chce, mm, i, y, y, zdobywa to doświadczenie w taki sposób, lepszy niż gorszy. W ogóle nie oceniamy. Oczywiście, jeśli ktoś potrzebuje naprawdę pomocy, to ważne jest pomóc, ale y, po prostu nie na siłę, rozumiecie? Tak. Ale różne sytuacje bywają. Ja nie mogę o wszystkim tutaj naraz mówić. Dobrze, jeszcze boginia, co nam przekażą, która boginia będzie wspierać nas w tym miesiącu, w maju. Jedną wyciągnę. O, no mówię, oczekaj, o, oczekuj cudu. Uwierz głęboko, że twoje modlitwy zostaną wysłuchane i spełnione. Czyli naprawdę sporo tutaj e, cudownej, takiej pięknej energii wchodzi w maju. Można naprawdę zmienić swoje życie. Tylko że e, zaufać trzeba. Trzeba zaufać. I kto jeszcze tutaj? Oczyszczenie. Czas, by otruć i oczyścić twoje ciało i umysł. Wannę z solą, nawet kiedy bierzesz prysznic, możesz nasypać tej soli sobie pod nogi i aż bierzesz ten prysznic, wyobrażać, że wszystko, wszystko, co jest negatywne z ciebie schodzi. Spacery w łonie natury też bardzo dobrze oczyszczają. Pijemy więcej wody, palimy te różne kadzidełka, jeśli lubisz, jeśli masz. Szałwia tak oczyszcza przestrzeń. Też praktyki energetyczne różne, medytacja, mantry, modlitwy. To wszystko pomoże Ci oczyścić siebie, swój umysł. Zio- ziołowe różne herbatki pomagają się oczyścić, ale też pamiętajcie, że to, na, to wasza odpowiedzialność, bo macie wiedzieć, czy jesteście w stanie na przykład pić te herbatki ziołowe. Albo lepiej skonsultować się z lekarzem w ogóle. Bo ja na przykład lubię mieszanki ziołowe, ale no to wiecie. Odpowiedzialność każdej osoby osobną. Co jeszcze? Przestań szukać, zamiast tego znajdź to, co cały czas było i jest obecne. Czyli ty już masz wszystko, czego tak naprawdę pragniesz. Tylko trzeba spojrzeć w głąb siebie, co ci blokuje, Boże, Mm. tą energię obfitości w twoim życiu, po pierwsze. Po drugie, <clears throat> wszystkie odpowiedzi już są w tobie. Naprawdę, spójrz po prostu, po, popatrz w głąb siebie. Zapytaj siebie, czego bym ja naprawdę dzisiaj chciała. Nawet coś najmniejszego, daj sobie to. Może herbatka, może ciasteczko jakieś pyszne, może spacer.
I coraz bardziej, kiedy będziesz spełniać te swoje prawdziwe takie pragnienia, życie stanie się lepsze po prostu. Coraz, coraz bardziej będzie lepsze, będziesz się czuć tu i teraz już dobrze. I to wznosi twoje wibracje, to od razu e, zaczyna zmienić też życie twoje wokół, bo ty przyciągasz do siebie to, czym ty jesteś. Cała naprzód ku nowym horyzontom, czyli cudowne, naprawdę wszystko będzie się fajnie układać, idź do przodu, pamiętaj, by się relaksować, oczyszczać i odpoczywać. I po prostu patrz w głąb siebie, e, tutaj taki akcent na wewnętrznej równowadze jest bardzo, bardzo mocny. Więc taki był ten rozkład. Zasubskrybuj po więcej, jeśli lubisz moje rozkłady, a nadal mnie nie obserwujesz. Życzę Ci wszystkiego dobrego, dużo szczęścia, radości, miłości własnej i pozdrawiam Cię z całego serca.